W Parku Dzieje podczas widowiska Orzeł i Krzyż rzeczywiście widać, że mamy wspólny korzeń, że nie jesteśmy dwoma narodami, że wyrastamy z jednego pnia, że tak samo reagujemy na barwy narodowe, na hymn narodowy i na postaci naszej przeszłości i doświadczenia historyczne. Jeszcze kilka lat temu był upowszechniony taki pogląd, że wszystko co złe to już się dokonało, że teraz jest tylko będzie cały czas rosło. Czasami jakiś kryzys ekonomiczny, bo banki przesadzą, ale z tego się wyjdzie, a już na pewno nie ma potrzeby się zbroić, nie ma potrzeby myśleć w ogóle o osobistym zaangażowaniu w obronność kraju.
Tak, nie ma groźby wojny. Tak.
Oby nam wszystkim wystarczyło mądrości i żebyśmy też nie zapominali, że te wszystkie Facebooki i tak dalej, one nie tylko służą do komunikowania się, ale też do manipulowania, także przez wyspecjalizowane ośrodki zewnętrzne.